Siemaneczko, z tej strony GoodByeWorld, witam was bardzo serdecznie. Minął właśnie rok, odkąd zacząłem wydawać muzykę pod tą ksywką. Wiadomo, wcześniej pojawiały się moje nutki pod ksywką Alek, ale teraz od roku wydaję ją jako GoodByeWorld, więc witam was po rocznej współpracy. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, wyświetlenia, lajki pod moimi nutkami. Jak mogliście zauważyć, niedawno pojawiała się też moja muzyka na Spotify, więc tam zapraszam też serdecznie, bo wiadomo, tam premiera o północy, a na YouTubie dopiero 18 czy coś w tym stylu. Więc tam dostaniecie szybciej moje nutki. Wiadomo, na Spotify można słuchać w tle, więc o wiele łatwiej. A mi też będzie przyjemniej, będziecie wpadać tu i tu, zostawiać po sobie jakieś reakcje. I tak jak mówiłem wcześniej, dziękuję wam bardzo, bo gdyby nie wy, to bym nie robił tego, jakby były zerowe wyświetlenia, to bym już dawno to wrzucił. Dziękuję mojej dziewczynie, która bardzo mocno mnie motywuje do tego, żeby to robić dalej, żeby się nie poddawać. Dlatego w tym roku dostaniecie ode mnie mixtape, na którym ukażą się kawałki, które już do tej pory miały premierę, a reszta kawałków w swoim czasie nadejdzie. I będzie to pod postacią mixtape'u, większość wyjdzie w jednym czasie właśnie. Data premiera mixtape'u, no to jeszcze jest do uzgodnienia, ale powoli to robię, kleję coś tam sobie, piszę nowe nutki w różnych stylach, tak jak zobaczyliście na moim kanale YouTube'owym. Nagrywałem love songi, nagrywałem troszkę klubowe bity, trochę takie dark side i tak dalej, więc będzie różnorodność na tym mixtape'ie. Planuję ponad 10 kawałków, żeby było między 10 a 20, więc wie czego słuchać i rozpędzamy się, bo to dopiero początek tego, co się będzie działo. Więc czekajcie, obserwujcie moje konto na Instagramie, które macie podane w linku na dole w opisie. Tam też będę wrzucał więcej info. Na bieżąco będziecie o wszystkim informowani. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. I co? Słyszymy się już za niedługo z kolejnym singlem, a za jakiś czas z całym mixtape'em. Trzymajcie się i narazka.